Często zastanawiamy się, skąd się wszystkie wały na podatkach biorą. One biorą się z tego, to jest moja taka opinia, z zbyt skomplikowanego systemu podatkowego i takiej sytuacji, że państwo komuś chce pomóc, trochę więcej dać, a komuś chce więcej zabrać. No i wszyscy starają się być w tej grupie uprzywilejowanej, a nie w tej grupie pokrzywdzonej. I tak taka sytuacja też będzie miała z przedsiębiorcami, którzy sprzedają na rynki europejskie. Mali przedsiębiorcy mają mieć do 85 tysięcy euro kwotę zwolnioną z podatku VAT. Przypominam, że w Polsce na razie jest to 200 tysięcy. Były zapowiedzi podwyżki w planie rządu na 100 dni niezrealizowane i mamy 200 tysięcy. Czyli tak, przedsiębiorca, który sprzedaje do Polski, ma tylko 200 tysięcy, a który za granicę 350 około, zależy od kursu euro, 350 tysięcy kwoty, której nie musi opodatkować podatkiem VAT. No to preferuję wszystkich tych, którzy sprzedają na rynki zagraniczne. Więc będzie to jest w ogóle nieuczciwa <laughs> konkurencja jak dla mnie. Poza tym będzie powodowało, że przedsiębiorcy, którzy sprzedają do Polski, będą tak kombinować, tak w dokumentacji zmieniać, żeby próbować udowadniać, że to była sprzedaż zagraniczna. Zagraniczna w rozumieniu do Unii Europejskiej.